Jacek, musisz kupić lodówkę? Ja mówię.
A gdzie ty ją postawisz?
To trzeba wypierdolić. Tysiąc osób, tysiąc osiemset złotych w chuj pójdzie.
Wiesz, wiesz.
To trzeba wyjąć, kurwa, wszystko.
Bo to nie moja lodówka. Wiesz?
To się pozbędziesz, kurwa. Obiecuję ci, kurwa, jutro do urzędu jadę, wymelduję się, kurwa, i chuj tam.
To nie moja lodówka. Ja nie, ja mam lodówkę Opel. Ja swoje rzeczy z lodówki wyjmę i do Opla położę.
I lajta nie będzie.
A to nie można tu w kuchni postawić?
Co?
Po to jest kuchnia na lodówkę.
Ja jutro rano to.
Nie.
Nie, to trzeba, tą lodówkę trzeba odłączyć, wyjąć wszystkie rzeczy i postawić na ten, na,
Patrzy się wyniesie. Nie. Ja twojej lodówki nie będę odłączyć.
na podwórko trzeba i rozkręcić i na blachę, na złom.
Jeśli przedłużać, podłączy się do tego samego gniazdka i,
Na złom zawieźć i już będzie żył sobie sto lat.
i wiesz, i będzie stać lodówka. Ja będę miał swoją lodówkę, którą ja będę swoje rzeczy wkładać do jedzenia.
Węgla przynieś, wszystko przynieś, rozpal, nie rozpal, wszystko przynieś.
Wiesz?
A to musi być duża lodówka.
Co?
Duża lodówka.
Ja wybiorę sobie.
A planowałeś jutro lajta zrobić, tak?
Tak, bo dzisiaj ten mi, ten informatyk całe te wszystko ustawił, wszystkie wiesz, powysypywał.
Mówię, oddaj mleko. Ja sam patrzyłem, kurwa. Nie przyniósł tu mleka. E, chciałem się pytać, Wojtek, a gdzie twoje mleko? Co ludzie dalej? Chciałem się zapytać.
A, a ty, a to może dla mnie, tak powiedziałeś.
Dobra, już z tym mlekiem tam. Mleko, mleko, sreko. Kłótnia o mleko.
Ja pojadę sobie kupię jeszcze mleko.
No to jedź sobie.